Wkrótce przyjdzie na ciebie, Kościele, ucisk, jakiego jeszcze nie było. Kościół katolicki będzie znienawidzony i tępiony wszystkimi sposobami.
A 10 rogów, które widziałeś, i zwierzę, ci znienawidzą wszetecznicę i spustoszą ją i ogołocą, i ciało jej jeść będą i spalą ją w ogniu.
Wkrótce przyjdzie na ciebie, Kościele, ucisk, jakiego jeszcze nie było. Kościół katolicki będzie znienawidzony i tępiony wszystkimi sposobami.
Bóg bowiem natchnął serca ich, by wykonali Jego postanowienie i by działali jednomyślnie i oddali swoją władzę królewską zwierzęciu, aż wypełnią się wyroki Boże.